Rolnicy dostaną dotacje na konkurowanie z Ukrainą. Protest w Duńkowiczkach dalej trwa. Dramatycznie niska opłacalność w rolnictwie. Żołnierze popierają pomysł rolników z gnojowicą. Najbliższe lata będą kluczowe dla polskiego rolnictwa, podobnie jak okres tuż przed i po przystąpieniu Polski do Unii. Nasi rolnicy muszą otrzymać dotacje, aby konkurować w Unii Europejskiej po jej rozszerzeniu o Ukrainę i inne kraje, stwierdza Czesław Siekierski, minister rolnictwa. Członkostwo Ukrainy w Unii Europejskiej dominuje w dyskusji nad przyszłością wspólnej polityki rolnej w następnych latach. Nawet podczas debaty podsumowującej 20 lat Polski i polskiego rolnictwa w Unii Europejskiej był to jeden z kluczowych tematów. Wyzwania, przed jakimi stoi polskie rolnictwo w najbliższej przyszłości, są co najmniej tak duże jak te tuż przed akcesją Polski do Unii Europejskiej, stwierdził Czesław Siekierski, minister rolnictwa podczas debaty o dwudziestoleciu Polski w Unii. Wpływ przystąpienia do Unii na polskie rolnictwo widoczny jest chociażby w ogromnym wzroście eksportu polskiej żywności. Warto również pamiętać o modernizacji polskich gospodarstw, która była możliwa w dużej mierze dzięki unijnym dotacjom. Należy jednak pamiętać także o protestach rolników, których przyczyną był drastyczny spadek opłacalności produkcji. Było to wynikiem znacznego spadku cen produktów rolnych w zeszłym roku, przy jednoczesnym wzroście cen nawozów energii, paliw i inflacji. Do tego doszła niepewność związana z Zielonym Ładem, który został wprowadzony za zgodą poprzedniego rządu, przekonywał Czesław Siekierski. Minister rolnictwa zaznaczył, że podczas dyskusji w Unii na temat przyszłości polskiego i unijnego rolnictwa należy zastanowić się nad kilkoma kluczowymi kwestiami, w tym nad kierunkiem zmian w Zielonym Ładzie oraz sposobami na jednoczesne zapewnienie ochrony środowiska i klimatu oraz konkurencyjności unijnego rolnictwa. Perspektywa rozszerzenia Unii o nowe kraje wymaga nie tylko środków dla nowych członków, ale też instrumentów wspierających dostosowanie polskich rolników do funkcjonowania i konkurowania na rozszerzonym wspólnym rynku. Po wyborach europejskich Polska musi stać się ponownie wiodącym i mocnym głosem całej Unii, przekonywał minister Siekierski. Wojna w Ukrainie pokazała to dobitnie. Nawet bez ogrzewania można jakoś przetrwać zimę, ale bez żywności nie da się przetrwać. Dlatego tak ważne jest bezpieczeństwo żywnościowe, a bez naszych rolników go nie zapewnimy, mówił Jerzy Buzek. Nie da się tego zrobić bez utrzymania konkurencyjności gospodarstw rolnych. Produkcja żywności musi być prowadzona w sposób zrównoważony i na to muszą znaleźć się środki w przyszłym unijnym budżecie, dodał minister Siekierski. Z kolei w Sejmie odbyło się posiedzenie podkomisji stałej do spraw monitoringu wspólnej polityki rolnej Unii Europejskiej i akcesji nowych państw do Unii Europejskiej, ze szczególnym uwzględnieniem Ukrainy. Na posiedzeniu resort rolnictwa przedstawił informacje na temat stanu zaawansowania negocjacji nowej perspektywy wspólnej polityki rolnej po 2027 roku.
Jak poinformował posłów wiceminister rolnictwa Jacek Czerniak, dyskusje na temat nowej perspektywy są na razie w fazie konsultacji społecznych. Przewodnicząca Komisji Europejskiej Ursula von der Leyen we wrześniu zeszłego roku zapowiedziała przeprowadzenie tzw. dialogu strategicznego w sprawie przyszłości rolnictwa. Podsumowanie dialogu ma być opracowane do końca lata bieżącego roku. Państwa członkowskie nie zostały zaproszone przez Komisję Europejską do bezpośredniego udziału w spotkaniach związanych z dialogiem strategicznym, jednak obserwują wyniki tych dyskusji, powiedział wiceminister rolnictwa Jacek Czerniak. Na przełomie września i października Komisja Europejska ma opublikować komunikat w sprawie następnego okresu programowania wspólnej polityki rolnej. Państwa członkowskie żądają jednak, aby ostateczny raport został przedstawiony Radzie przed publikacją, aby mogły one dodać swoje komentarze. Polska podkreśla na forum Unii Europejskiej, że sytuacja, w jakiej będzie powstawał zarys nowej polityki, jest dla Polski bezprecedensowa ze względu na trwającą wojnę w Ukrainie oraz fakt, że Ukraina została zaproszona do negocjacji akcesyjnych. Dodatkowo zliberalizowany został handel rolny pomiędzy Ukrainą a Unią, co spowodowało poważne zakłócenia na rynkach rolnych krajów przyfrontowych, w tym przede wszystkim Polski. Akcesja Ukrainy do Unii stanowi poważne wyzwanie dla polskiego rolnictwa. Z mieszkańcami Duńkowiczek, którzy od początku czerwca blokują drogę krajową 77 koło Przemyśla, spotkali się m.in. wicemarszałek podkarpacki Piotr Pilch oraz dyrektor Zarządu Dróg Wojewódzkich Piotr Miąso. Tymczasem może dojść do kolejnej blokady drogi, tym razem w Medyce. Zgłoszenie w tej sprawie już wpłynęło do tamtejszego urzędu gminy. Od 3 czerwca mieszkańcy i rolnicy Duńkowiczek blokują drogę krajową nr 77 prowadzącą od węzła autostrady A4 w Skołoszowie do Przemyśla. Protest odbywa się na przejściu dla pieszych w Duńkowiczkach. Blokada nie przepuszcza żadnych samochodów z wyjątkiem służb ratunkowych, pojazdów wojskowych oraz busów i autobusów. Mieszkańcy i rolnicy protestują przeciwko budowie nowej drogi od krajowej 77 do terminala Żurawica Rozrządowa, która ma przebiegać przez obecnie nieczynną stację przeładunkową w Małkowicach i rolniczo cenne grunty w Duńkowiczkach, Żurawicy, Wyszatycach oraz Bolestraszycach. Blokada trwa codziennie od godziny 7 do 19. Policja kieruje wszystkie samochody na objazdy bocznymi drogami, co jest uciążliwe zarówno dla kierowców, jak i mieszkańców.
W związku z akcją protestacyjną, jaką prowadzą rolnicy w miejscowości Duńkowiczki, wyznaczone objazdy po polach, wycieczka krajoznawcza. Proszę zwrócić uwagę tutaj, Jaki ruch samochodów, drogi porozwalane, wszyscy jeżdżą gdzieś tutaj po jakichś zadupiach, <laughs> a wicemarszałek ma to gdzieś. Chcą nas uszczęśliwić na siłę. Bez zgody mieszkańców, bez zgody rolników chcą na siłę budować obwodnicę i terminal przeładunkowy zboża na Podkarpaciu. Terminal ma się znajdować na stacji rozrzędowej w Żurawicy i przede wszystkim zajmować się przeładunkiem z różnych artykułów spożywczych z Ukrainy, przede wszystkim zboża, kukurydzy, rzepaku. Wiąże się to z naszym sprzeciwem i z blokowaniem drogi, żeby zaniechali tej fatalnej dla mieszkańców, dla rolnika inwestycji. Dziękuję bardzo.
Zarząd Województwa Podkarpackiego argumentuje, że budowa drogi jest kluczowa z powodów gospodarczych. Umożliwi ona łatwiejszy dojazd ciężarówek z autostrady do terminala w Żurawicy. Obecnie pojazdy muszą jechać krajową drogą, a następnie przez centralną część Żurawicy dużego miasta. Ruch ten ma znacznie wzrosnąć po zakończeniu konfliktu na Ukrainie, kiedy zacznie się jej odbudowa. Na spotkanie z wicemarszałkiem Pilchem przyszło ponad 100 mieszkańców, głównie z Duńkowiczek, ale także z innych okolicznych miejscowości. Zarząd Województwa Podkarpackiego podjął decyzję o pozyskaniu funduszy na te inwestycje oraz inne projekty drogowe, które odpowiadają na potrzeby rozwoju regionu. Będziemy podejmować dalsze decyzje dotyczące realizacji tego przedsięwzięcia, mówił wicemarszałek Pilch. Chcemy przekonać państwa, że ta droga jest po prostu niezbędna. Podkreślał, że budowa drogi ma istotne znaczenie dla rozwoju regionu i całej Polski. Według niego przyczyni się do wzrostu liczby miejsc pracy, co jest szczególnie istotne w tej części województwa. W jego ocenie zaniechanie inwestycji może doprowadzić do utraty korzyści związanych z przeładunkiem towarów. Czas na podjęcie decyzji o budowie jest ograniczony. Musimy zdecydować się na ten krok najpóźniej w lipcu. W przeciwnym razie stracimy zarezerwowane na ten cel środki, podsumował. Takie argumenty nie przekonują jednak mieszkańców. Twierdzą, że nowa droga przecięłaby bardzo cenne rolnicze grunty i doprowadziłaby do zwiększenia ruchu, co pogorszy warunki ich życia. Mieszkańcy nie zgadzają się także na budowę ronda, które miałoby być początkiem nowego odcinka drogi. Obecni na spotkaniu członkowie podkarpackiej oszukanej wsi obawiają się, że rozbudowany terminal i nowa droga mogą usprawnić przewóz do Polski kolejnych tysięcy ton ukraińskiego zboża i innych produktów rolnych z tego kraju.
Nie jest tajemnicą, że jest to zboże z ogromnych powierzchniowych pól, należących do obcego kapitału, a nie do Ukraińców. Taki zalew może kompletnie zniszczyć nasze rolnictwo, argumentował jeden z mieszkańców. Zróbcie coś z tym, apelował do władz wojewódzkich. Mieszkańcy mają ogromne pretensje do władz wojewódzkich, że nie zostali odpowiednio wcześnie poinformowani o planach budowy drogi. O inwestycji dowiedzieli się z mediów, gdzie informacje pojawiały się na kolejnych konferencjach prasowych przedwyborczych poruszających ten temat. Producenci zbóż, kukurydzy i rzepaku pozostają w trudnej sytuacji finansowej. W magazynach wielu z nich nadal gromadzi się ziarno z ubiegłorocznych zbiorów, a zbliżają się już żniwa. Kryzys w rolnictwie trwa, chociaż jego tempo nieco zmniejszyło się w porównaniu do wcześniejszych lat. Według comiesięcznego raportu kalkulacji kosztów i cen skupu płodów rolnych przygotowanego przez Wielkopolską Izbę Rolniczą, sytuacja producentów zbóż, kukurydzy i rzepaku w czerwcu nie jest najlepsza. Jednak w niektórych przypadkach straty są mniejsze niż w zeszłym roku. Analizy przeprowadzone przez ekspertów banku BNP Paribas wykazały, że maj był miesiącem, w którym ceny pszenicy na giełdzie Matif kontynuowały wzrost. W szczycie osiągnęły najwyższy poziom od marca zeszłego roku, wynoszący 269 euro za tonę. Ten wzrost cen był efektem pojawiających się informacji o suszy i przymrozkach w Rosji, które spowodowały uszkodzenia zboża i upraw sadowniczych na obszarze około 1,5 miliona hektarów. Według Wielkopolskiej Izby Rolniczej kwestią sporną pozostają zapasy zbóż w Polsce. Dostępne dane wskazują, że mogą one wynosić od 3,5 do 9 milionów ton. Analitycy z Wielkopolskiej Izby Rolniczej twierdzą, że trudno jest przewidzieć, jak będą kształtować się ceny zbóż po zbiorach. Prognozy dotyczące światowej produkcji są niepewne, a nowe warunki bezcłowego handlu z Ukrainą wydają się niewystarczająco chronić polskiego rynku przed napływem taniego zboża. Dla rolników pewnym wsparciem może być widoczny spadek cen środków produkcji oraz stabilizacja produkcji trzody chlewnej, która nie pogłębia się dalej. Julita Olszewska zauważyła, co się dzieje na granicy.
To profil dwóch czy trzech przemytników, którzy pomagają właśnie przedostawać się przez nasz płot. A tutaj na tym nagraniu chodziło o zdobycie gazu, który był po naszej stronie. Przy budce chyba wartowniczej bodajże. A więc na TikToku można bardzo wiele ciekawych rzeczy zobaczyć z tamtej strony. Jeżeli ktoś tam sobie wyszuka tych właśnie TikTokowców, to zobaczymy, jak wygląda przewóz tych inżynierów.
Bo o kobietach tam z dziećmi to raczej nie ma mowy.
Hubert Ojdana na łamach Światu Rolnika opowiedział o powodach wyjazdu z gnojowicą na granicę.
No, powody są czysto takie wynikające z naszej chęci, bo ja mieszkam tutaj 20 km równo od pierwszych słupków granicznych. Bardzo często widzę tych migrantów, którzy przedostają się przez pierwszą linię, czyli wojsko, później drugą linię Straż Graniczną, nawet przez policję. Dzisiaj nawet widziałem, jak policja tutaj nasza, znaczy nie nasza, tylko białostocka była, legitymowała bus, no i się okazało, że w tym busie byli uchodźcy, migranci. A pomysł narodził się w sumie z internetu. Przeglądając internet, natknąłem się na greckie pomysły. No i w Grecji podobno tak, ten świński mocz rozlewany na płot, na granicy, no przyniósł efekty. Oni po prostu nie chcieli ci migranci iść po tym terenie, dzięki czemu teren ochronny granic się zmniejszył i straż oraz wojsko miały trochę mniej do pracy.
Rolnik odpowiedział także na pytanie, czy istnieje formalna współpraca między nimi a Strażą Graniczną.
Formalna nie. Wczoraj napisałem takie pismo do komendanta Straży Granicznej w Białymstoku właśnie z tym pomysłem. Zobaczymy, jak się komendant do tego ustosunkuje, ale pracownicy Straży Granicznej oraz Wojsk Terytorialnych mówią, że to jest świetny pomysł i żeby to od nich zależało, no to oni nie widzą problemu, żeby to robić. Właśnie mamy pomysł, żeby to zawieźć w momencie, gdy wiatr będzie na wschód.
Hubert Ojdana odpowiedział także na pytanie, czy rolnicy mieszkający przy granicy czują się zagrożeni.
Bardziej rolnicy nie czują, bardziej czują mieszkańcy, którzy mieszkają przy samej granicy. Są takie miejscowości jak Policzna, Starzyna, gdzie z domu widać płot graniczny. Tam praktycznie codziennie w nocy od 3 do 4 nad ranem dochodzi do prób przekroczenia granicy. Znajomi, którzy pracują w wojskach terytorialnych, opowiadają takie historie, których w mediach się nie usłyszy. No a nasz pomysł stąd taki, żeby tą gnojowicę wylać, no nie na płot, bo wiadomo, że to raczej nie przejdzie, ale niektórzy rolnicy mają przy samym płocie swoje pola, swoje łąki i oni wyrazili chęć też pomocy udostępnienia swoich pól, na które możemy jechać i tą gnojowicę wylewać. To będzie taka jakby rolnik będzie zadowolony, no i mieszkańcy też będą zadowoleni, ponieważ no, mamy nadzieję, że oni potem nie będą chcieli iść.
Także Damian Murawiec opowiedział o mieszkających przy granicy rolnikach.
Rolnicy, czy to wykonujący pracę na swoich polach, w tym pasie przygranicznym, czy nawet skoro mają gospodarstwa i mieszkają bardzo blisko samej granicy, no to na pewno czują bardzo duże niebezpieczeństwo, ponieważ te osoby, skoro są uzbrojone i tak jak widzimy, skoro żołnierz został pchnięty nożem, czy zostały rzucane takie dzidy, na których były przymocowane noże, no to w zasadzie ktoś mieszkający na granicy musi mieć tego świadomość, że na teren gospodarstwa czy w ogóle do domu może ktoś taki wtargnąć i pod pozorem czegokolwiek może właśnie zaatakować. Ta akcja jest w pełni uzgodniona z dowództwem Straży Granicznej i z ich strony nie ma żadnych zupełnie przeciwwskazań, żebyśmy pojechali z beczkowozami i w tym pasie przygranicznym rozlewali świńską gnojowicę. No, głównym powodem jest to, że jako rolnicy, ale także jako obywatele widzimy, że rząd w nieodpowiedni sposób zabezpiecza nasze granice. Sytuacje z poprzednich dni czy tygodni jasno pokazują, że my jako obywatele nie możemy czuć się bezpieczni, bo skoro żołnierze czy funkcjonariusze Straży Granicznej, którzy stacjonują na granicy polsko-białoruskiej, sami sobie nie potrafią zapewnić bezpieczeństwa, ponieważ nie mają do tego środków i prawnie nie mogą używać właśnie broni do samoobrony, no to jak my jako obywatele mamy czuć się bezpiecznie w takiej sytuacji? I dlatego zdecydowaliśmy, że jako polscy rolnicy pomożemy i pojedziemy z gnojowicą na ten pas przygraniczny i będziemy rozlewać tą gnojowicę, żeby odstraszyć nielegalnych imigrantów, żeby już nie tak chętnie jak do tej pory mogli przekraczać tą granicę i wtedy no chcemy zabezpieczyć, no na pewno musimy pomóc, no bo to jak rozmawiamy czy z żołnierzami, czy z funkcjonariuszami Straży Granicznej, no to oni mają związane ręce, nie mogą działać i nie mogą godnie bronić granic naszego kraju.
Dajcie znać w komentarzu, jak sądzicie, czy dojdzie do wyjazdu rolników z gnojowicą na granicę. Wygląda na to, że żołnierze są na tak. Kanał Rolnictwo bądź na bieżąco. Przedstawiamy najważniejsze branżowe informacje. Jesteśmy dla Was na najważniejszych branżowych wydarzeniach. Jeździmy na protesty za granicę. Sprawdzamy, jak wyglądają Wasze plony oraz pokazujemy, jak wygląda nasz krajowy rynek. Zapraszam do subskrybowania, zostawienia łapki w górę i obejrzenia poprzednich materiałów, które wyświetlają się na ekranie końcowym. Dzięki i do zobaczenia.